W dzisiejszym wideo zobaczysz, jak tresować osoby, z którymi mamy z jednej strony w miarę częsty kontakt, a z drugiej żadnej władzy nad nimi. To może być Twój szef, Twój przełożony, menedżer innego działu, z którym współpracujesz i tym podobne osoby. Z małymi modyfikacjami możesz też spróbować tej metody w innych sytuacjach, kiedy chcesz poprawić traktowanie Ciebie przez kogoś, nad kim nie masz władzy. Jeśli obejrzałeś pierwszy odcinek, to wiesz, że należy koniecznie działać w sposób etyczny, tak aby obie strony skorzystały na rezultatach tego, co robisz. Ostrzegam Cię przed nadużywaniem tej techniki do jednostronnego uzyskania jakichś korzyści kosztem drugiej osoby, bo to nie warto. Jak się mówi, karma is a bitch i to niestety sprawdza się w życiu. Jeśli jeszcze nie obejrzałeś pierwszego odcinka, to koniecznie zobacz go po zakończeniu tego filmu. Link tu masz powyżej. Tak czy inaczej, jeśli chcesz maksymalnie skorzystać, to obejrzyj ten film do końca, bo usłyszysz bardzo istotne wskazówki. A teraz zobaczymy, jak to zrobić. Przyjrzyjmy się, jak to działa w praktyce i oczywiście jeszcze raz podkreślam, że to, co mówię, to jest bardzo, bardzo duże uproszczenie, ale to uproszczenie pozwoli na pewno każdemu z Was zrozumieć, w czym rzecz, dobra? No, więc teraz tak, to jest nasza linia czasu. Wyobraźmy sobie, o tu, że jest czas płynie w tą stronę. Powyżej tej linii mamy wszystkie zachowania naszego szefa, naszego przełożonego, które z naszego punktu widzenia są dla nas korzystne, takie, które my byśmy chcieli, żeby on się tak zachowywał. A poniżej tej linii są zachowania, które nie są korzystne i które chcielibyśmy, żeby raczej w stosunku do nas nie wykazywał. Świadomie mówię w stosunku do nas, bo pamiętajcie, to, o czym zaraz będziemy mówić, działa przede wszystkim, jeśli chodzi o zachowania twojego przełożonego w stosunku do ciebie, nie w stosunku do innych ludzi. To jest bardzo ważna rzecz. Zmiana zachowania przełożonego w stosunku do innych ludzi to jest inna para kaloszy i o tym nie będziemy teraz rozmawiać. No dobrze, jeżeli ten przełożony jest jakimś w miarę normalnym człowiekiem, to jego zachowania czasem są korzystne z naszego punktu widzenia, czasem są niekorzystne, czasem są korzystne, czasem są niekorzystne i tak dalej, i tak dalej. I teraz co robimy? Jeżeli oglądaliście pierwszy film o tresurze, a jeżeli nie, to zdecydowanie powinniście obejrzeć, to tam wzmacniamy pozytywne zachowania, prawda? Czyli my będziemy wzmacniać go mniej więcej tutaj i mniej więcej tutaj, prawda? Będziemy wzmacniać. Teraz jak wzmacniać? No, będziemy po prostu mili, życzliwi, uczynni, serdeczni. Ja zakładam, że każdy z Was, każda z Was potrafi być miła, sympatyczna, serdeczna w stosunku do ludzi, którzy są fajni, prawda? No to dokładnie tak samo traktujemy wtedy tego szefa. Nawet jeżeli jego zachowanie nie jest idealne, ale jeżeli już idzie we właściwym kierunku. Pamiętajcie, to jest bardzo istotne.
I tacy jesteśmy. No dobrze, ale co robimy teraz, jeżeli on się zachowuje tak, jakbyśmy nie chcieli? W oczywisty sposób szefa nie będziemy karać. To nie będzie metoda bata i marchewki, tylko samej marchewki. W związku z tym, jeżeli on się zachowuje tak jak tutaj, to my po prostu wykonujemy nasze obowiązki służbowe. Całkiem normalnie, bez robienia min, bez robienia jakichkolwiek, nie wiem, specjalnego tonu głosu i tak dalej. Normalnie, grzecznie, posłusznie wykonujemy nasze obowiązki służbowe. To jest bardzo ważne, bo inaczej możemy mieć problem, możemy wylecieć z pracy albo niepotrzebnie zaogniać sytuację, co popsuje nam rezultat tego, co będziemy robić tutaj. No dobrze, ale jaki tu będzie rezultat? Ciekawą sprawą jest to, że znakomita większość ludzi, pominąwszy jakichś skrajnych psychopatów, ma tam gdzieś głęboko w sobie zakotwiczoną potrzebę ciepła, uznania, przyjaźni, jakieś takie rzeczy. Nawet w jakichś namiastkach, ale to każdy ma, nawet najwięksi twardziele. W związku z tym, jeżeli ten nasz szef będzie regularnie, bo to mówimy nie o jednorazowej akcji, jeżeli będzie regularnie dostawał wzmocnienia w tych sytuacjach, kiedy on się tak zachowuje, jakbyśmy chcieli, żeby się zachowywał, no to on podświadomie będzie szukał tego więcej. I wtedy ta krzywa pójdzie nam z czasem tutaj do góry. Na początku ta się nie zmieni, to nie przejmujcie się, to jest zupełnie normalne. Ale jak ta krzywa pójdzie do góry, to już pójdzie do góry nam średnia zachowań tego szefa wobec mnie. I to już jest coś warte, prawda? No i co wtedy robimy? No dalej wzmacniamy oczywiście. Dalej wzmacniamy. Jeżeli będziemy robić to umiejętnie przez odpowiednią ilość czasu, to wtedy ta krzywa tutaj pójdzie całkiem do góry. A ponieważ rozpiętość tych zachowań u normalnego człowieka, który nie jest osobą niezrównoważoną, jest ograniczona, to z czasem ta krzywa się zacznie wypłaszczać, ta część krzywej zacznie się wypłaszczać. I wtedy zobaczcie, co się będzie działo ze średnią zachowań tego szefa w stosunku do mnie. No i to jest bardzo, bardzo dobre rozwiązanie. Jeżeli to zrobicie, to zobaczycie nagle, jak o wiele łatwiej może wam się nie tylko pracować pod szefem, ale jeżeli to będziecie umiejętnie robić, tylko bardzo proszę etycznie, jak możecie wpływać na niego w bardzo różny sposób. To, że to działa, ja miałem okazję przekonać się bardzo, bardzo dawno temu. Kiedyś miałem taką sytuację, że musiałem współpracować z człowiekiem, który miał poważne problemy i wyżywał się maksymalnie na wszystkich dostawcach. I wtedy ta sytuacja nie była taka, że to była taka krzywa, tylko ta krzywa była gdzieś taka. O, mniej więcej, czyli głęboko, głęboko pod wodą. To był oczywiście problem.
Bo co tu wzmacniać, prawda? Jeżeli ma się coś takiego dzisiaj, to moja dobra rada, jeżeli macie możliwość odejścia stamtąd, odejścia z tego układu, to to zróbcie. Ale ja wtedy nie miałem i co robiłem? No, zacząłem po prostu wzmacniać te elementy tego zachowania, czyli wtedy, kiedy on był mniej beznadziejny, to ja to wzmacniałem. I po mniej więcej 6 miesiącach, bo tak długo to trwało, byłem potem w rezultacie jedynym człowiekiem, który nie tylko mógł z nim w miarę normalnie współpracować, ale mógł się mu jeszcze stawiać. Także to wiem, że to działa, tylko to trzeba bardzo ostrożnie, bardzo dobrze zrobić. Jakbyście chcieli jeszcze dodatkowo zwiększyć efektywność, jak już rozkręciliście tutaj to wzmacnianie tego szefa, to tu mówiliśmy, że wzmacniamy te pozytywne zachowania. Jeżeli jesteście dobrzy, to możecie spróbować wzmacniać nie całe pozytywne zachowania, tylko tą część pozytywnych zachowań, czyli kiedy one są w tym kierunku, w jakim byśmy chcieli i są na krzywej wznoszącej, że tak powiem, prawda? Ale to już jest trochę wyższa szkoła jazdy, to może na początek zostawimy sobie.
Jak będziesz przygotowywał Twoją akcję, aby zmienić zachowanie Twojego obiektu, to pamiętaj jeszcze o kilku bardzo istotnych punktach. Tak jak już wspomniałem, skoncentruj się na traktowaniu Ciebie, bo to możesz stosunkowo łatwo zmienić. Gdybyś chciał zmienić zachowanie szefa w stosunku do innych ludzi, to jest to znacznie trudniejsze i bardziej skomplikowane zadanie, którym teraz nie będziemy się zajmować. Mówię o tym, bo taki błąd dość często zdarza się i amatorom uniemożliwia osiągnięcia konkretnego rezultatu, mimo że gdyby zmieniali zachowanie szefa tylko w stosunku do siebie, bez problemu mieliby pozytywne wyniki. Po drugie, wzmacniaj zachowanie niezależnie od ich czasu trwania i intensywności. Jeśli szef ma dobry dzień i cały dzień, cały czas jest z twego punktu widzenia w zielonej strefie, to nagradzasz go cały dzień. Jesteś przyjazny, miły, chory skory do pomocy przez cały dzień. Ale jeśli ma dzień kiepski i tylko wyjątkowo ma jakieś pozytywne zachowania, oczywiście w stosunku do ciebie, to wyłap je i też nagradzaj. Pamiętaj, to jest ta generalna zasada, że nagradzamy każdy krok w pozytywną stronę i to jest bardzo istotne. No i tutaj oczywiście pomoże Ci pewna uważność, nad którą warto popracować, bo przyda Ci się też w negocjacjach, czy na przykład w sprzedaży czegokolwiek. Jeśli masz pytania, to zapraszam do komentarzy. Jak widzicie, staram się odpowiadać na nie osobiście w miarę czasu, to może czasem chwilkę potrwać, ale generalnie odpowiadam. Jeśli ten film podobał Ci się, to naciśnij łapkę w górę. YouTube będzie wiedział, żeby to pokazać innym. I we własnym interesie zasubskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem powiadomień, bo będą dalsze wartościowe nagrania. Powodzenia w etycznej tresurze i wszystkiego najlepszego.